Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj właśnie rano robię sobie cappuccino i wypróbuję smak matchy. To jest akurat smak matchy z litchi. Pamiętacie, jak chyba w ostatnim vlogu Wam pokazywałam, że byłam na zakupach w Dealzie i tam kupiłam bardzo dużo różnych nowości, rzeczy, których nigdy nie próbowałam, między innymi dużo smaków cappuccino. Że dzisiaj taka kawka w nowym też kubeczku. Co chcę Wam pokazać, to zobaczcie, ten proszek z cappuccino jest koloru zielonego, więc jestem ciekawa, czy cappuccino będzie zielone właśnie. Rzeczywiście jest kolor matchy, taki zielony. Już spróbowałam tego cappuccina o smaku matchy i litchi i ogólnie powiem Wam, że według mnie jest to dobre. Ja czuję taki posmak jakby zielonej herbaty. Ja zawsze lubiłam zieloną herbatę, więc ktoś, kto lubi tego typu smaki, no to może mu to posmakować. Na pewno nie będzie to moje ulubione cappuccino, bo na pewno nie jest według mnie tak dobre jak na przykład waniliowe czy karmelowe, bo to są moje ulubione smaki, ale jest dobre jak dla mnie. Dzisiaj mam smakołyki dla świnek na śniadanko. Zaraz im dam ogórka. Teraz pokażę Wam moje prezenty na walentynki. Pierwszą rzeczą są perfumy. Czekoladki. Chodzę z Mają na spacerek. Dzisiaj Maja trochę w wersji walentynkowej, bo założyłam jej tą bluzę z Pepco. Majeczka, pokaż, jaką masz bluzę.
Na razie bardzo krótki odcinek drogi, idziemy miastem, ale zaraz już wejdziemy w ścieżkę polną. Już idziemy obok pola. Widzicie z daleka Maję, bo Majeczka już pierwsza sobie biegnie. Prosiaczki biegają po pokoju. A ja oczywiście zaraz będę im dawać jedzonko, już im posprzątałam klatkę. Wszystkie biegną za mną, bo one już jak słyszą tylko o jedzonku, to od razu biegną w moją stronę. Melcie wygłaskamy. Teraz prosiakom daję jedzonko i dzisiaj dostaną lucernę. Trochę to wszystko przestawię. Oprócz lucerny jeszcze dam im korzeń topinamburu. Oraz chipsy z marchewki. I już mamy gotowe jedzonko. Kto tu już przy mnie biega? To są moje trzy prosiaki. Lusia to już po prostu wspina się na mnie. Tak chciałaby dostać już jedzonko. Jest aż trzy miseczki. Nie wiem, czy zaraz mi któraś nie wypadnie. Ale prosiaki już bardzo czekają. Dziewczyny. Czekajcie, zaraz wam to jakoś położymy. Tak. I teraz już sobie jedzcie.
Dzisiaj będę chciała już ten pokój trochę udekorować na walentynki, to znaczy nic specjalnego, jakiś, wiecie, delikatny walentynkowy tutaj klimacik. Może kocyk zmienimy. Zobaczę, co mam właśnie z dekoracji z zeszłego roku. Też na komodę na pewno sobie położę jakieś świeczki. Gdzie ten filmik nagrywam Wam przed walentynkami, to ja wiem, że będą te dni łączone i pewnie złączę ten dzień z jakimś kolejnym. Znalazłam taki kocyk z zeszłego roku. Nie wiem, czy on z zeszłego roku, ale po prostu już go miałam w domu. I poduszkę w kształcie serduszka, więc tutaj zaraz zmienimy wystrój łóżka. Już zaścieliłam kocyk, nie mogłam tak dokładnie, ponieważ Maja od razu skoczyła i już się na nim położyła, ale także później sobie to poprawię. Ale tak będzie teraz wyglądać łóżko przez jakiś czas. I znalazłam również z zeszłego roku taką świeczkę. To też chyba sprzed kilku nawet lat, takie serduszko, to chyba z zeszłego roku. No i w tym roku taką świeczkę kupiłam. Pewnie się dziwicie, że mam świeczkę z zeszłego roku, że jej nie wypaliłam, ale powiem Wam, że ona mi się tak podobała z wyglądu, że ja doszłam do wniosku wtedy, że mi szkoda ją palić i że ona będzie taką moją dekoracją. Więc sobie jakoś to położymy wszystko. Nie wiem, czy to serduszko, czy to czerwone będzie może lepiej wyglądało, bo jest trochę większe. Nie wiem, czy to pasuje. Może tak będzie ładniej. Dekoracje na komodzie. Jednak to serduszko na toaletce dam w tym miejscu. Nie da się ukryć, że trochę na tym biurku jest pusto. Też by się coś przydało, ale w sumie nie mam chyba więcej dekoracji. Ja w ogóle zawsze tych walentynkowych mam mało, ponieważ no, wychodzę z założenia, że walentynki to jest tylko jeden dzień, no i nie kupuję nigdy jakichś dekoracji takich, więc no tu nic chyba sobie nie położymy. Właśnie mam prosiaczki na łóżku, bo chcę Wam pokazać, jak wygląda u nas sesja zdjęciowa, bo właśnie robię zdjęcia na Instagrama świnek, znaczy na Instagrama ogólnie naszego śladami psa 100, bez polskich znaków. Takie robię właśnie zdjęcia świnkom walentynkowe z pluszowym serduszkiem. Tosia ma na sobie taką spineczkę. Taką miałam. Lusia ma taką z lodem, ponieważ nie miałam dwóch spinek właśnie z serduszkiem, żeby świnkom dać. Także mają takie. I ogólnie ciężko jest zrobić trzem świnkom zdjęcie jednocześnie, żeby ładnie stały i były ustawione. Więc to od razu Wam mogę powiedzieć, że jest ciężko. Bo jak jedna pozuje, to druga się odwraca. No ale coś tam wyszło. Efekty możecie zobaczyć na naszym Instagramie. Serdecznie Was zapraszam.
Jechaliśmy do mojej mamy i pieski jedzą obiadek i dzisiaj mają na obiad
Łódka.
Mięsko z udka chyba.
Jeszcze pałki.
Z pałki z kurczaka, które sobie zajadają. Nie tylko Sonieczka, Maja też dzisiaj korzysta. Słyszycie, jak mlaskają?
O, chrzęstka.
Dzisiaj pieski są karmione. No bo oczywiście wiadomo, że nie można im dać, my nie dajemy kości, więc trzeba obrać to mięsko, po prostu tą kość obrać z mięska i dać im samo mięso. Majeczka jeszcze chrzęstki je, Sonia nie może takich rzeczy. Wyszliśmy na spacer nad zalew. Sonia też idzie. Soni wywinęłam kaptur, bo jej spadał na oczka. Zobaczcie, kochani, ile tu kaczek i łabędzi. Maja szczeka na te wszystkie kaczki. Jak stanęłam na tym pomoście, to wszystkie kaczki do mnie przypływają, bo myślały, że ja coś dla nich mam.
A ja właśnie natrafiłam, jak przede mną ludzie dawali jakieś jedzonko łabędziom i kaczkom. No i zobaczcie, jak sobie tu coś jedzą. Więc wam trochę ponagrywałam. Tu pieski na mnie czekają. To Maja i Sonia. Maja już jest spuszczona. Tam widzicie, sobie chodzi. Sonia idzie na smyczy. Odebrałam paczuszkę z paczkomatu i zaraz wam pokażę, co to jest. Jest to dla mnie, ale związane z pieskami, więc już wam pokazuję. Tu Majeczka oczywiście. Maja leży sobie pod moim kocykiem na łóżku. Tak się prezentuje w środku paczuszka. Ma karteczkę dziękuję. I wypełnienie takie miękkie. Już wyciągam zawartość. Wyciągamy to wszystko. To wypełnienie sobie włożymy do środka, bo chyba już tam nic nie ma. Cała zawartość znajduje się tutaj. Ja oczywiście wiem, co to jest, ale wy być może jeszcze się nie domyślacie. Ale nie będę wam zdradzać, tylko zobaczycie, jak już otworzę. Już została mi sama folia, więc też ją sobie otworzymy tutaj. Wszystko jest cudnie zabezpieczone. Dostałam też gratisik naklejki i to naprawdę prześliczne. Zobaczcie, takie świnki morskie. A teraz przechodzimy już do paczuszek.
Mamy trzy paczuszki. Zaczniemy sobie od pierwszej torebeczki. Widzicie, wszystko jest bardzo dokładnie zabezpieczone, żeby się nie uszkodziło podczas podróży i już możecie zobaczyć, co się wyłania. Taki pyszczek, ale zaraz wyciągnę i Wam pokażę. To jest coś pięknego. Jest to figurka pieska. Do tego mieliśmy taką naklejkę właśnie z łapką. To było wypełnienie. Tak możecie się przyjrzeć. I jak się domyślacie, możecie pisać w komentarzach, czy domyślacie się, co jest w pozostałych dwóch paczuszkach. To jest chyba Maja. Otwieramy drugą paczuszkę. I tu też możecie się spodziewać takiej mordki pięknej. Ciężko jest mi jedną ręką to wszystko wyciągać. Mamy drugą figurkę. Czyli jednak to jest Maja, a to jest Sonia. Bo ta figurka jest chyba troszkę większa, ma uszy. No i tak jak widzicie, Sonia z Mają są do siebie mega podobne, więc ciężko je odróżnić. I tak wyglądają pieski. Ale do zamówienia dostałam jeszcze gratis, ponieważ zamówiłam figurki dwóch piesków, a jeszcze dostałam gratisik, także pokazuję Wam, co jest gratisem, bo gratis jest również wyjątkowy. Także otwieramy sobie. Czy Wy to widzicie? Nie wiem, czy poznajecie, ale to jest Zuzia. Powiem Wam, że ja tej figurki nie zamawiałam i nie spodziewałam się, że ją dostanę. Dostałam ją jako właśnie niespodziankę, jako gratisik. Także bardzo dziękuję za gratis i ogólnie bardzo dziękuję za figurki. Jeszcze chciałam Wam pokazać, że przyszedł do mnie regał, który zamówiłam z Ikei. No na razie jeszcze, jak widzicie, nie jest złożony, no bo dopiero przyszedł. Majeczka idzie się położyć do swojego legowiska. Mam już regał. Tak on wygląda, już sobie nawet poustawiałam figurki. Przynajmniej ich część. Wszystkie są figurki z wycieczek. Tylko one jeszcze docelowo będą ułożone inaczej. O, a tu figurki sobie położyłam piesków i Zuzi. Ale tak jak mówię, te figurki będą jeszcze inaczej ułożone, bo ja na pewno na tej dolnej półce będę też coś innego trzymać, nie tylko figurki, więc może przełożymy je na górę. No jeszcze zobaczę, bo wiadomo, mogę w każdej chwili to zmienić. W ogóle świnki też dostały jedzonko, więc sobie tam jedzą.
A ja właśnie jestem w trakcie układania tych figurek i to są w ogóle też moje wszystkie magnesy z wycieczek. Mam je w torbie, bo jak pamiętacie, w poprzednim mieszkaniu miałam tablicę magnetyczną i tam miałam wszystkie magnesy zawieszone, a no teraz podczas przeprowadzki jeszcze takiej tablicy nie mam. O, to jeszcze jakieś figurki nawet zostały. I po prostu będę musiała sobie taką tablicę kupić, dlatego że chciałabym tą tablicę zamówić sobie większą. Myślałam, żeby tą tablicę powiesić tutaj nad klatką świnek, taką dużą chciałabym zamówić. No i w sumie też jeszcze wpadłam na pomysł, że te świnki też sobie gdzieś damy na półkę po prostu. A w tej szafce będę trzymać akcesoria świnek, ich ziółka i jakieś mebelki, materacyki, coś co na przykład czasami daję na wybieg. A teraz Wam pokażę, jak już urządziłam ten regał. Więc można na razie od zewnętrznej strony, a później Wam pokażę, co jest w środku, a w środku już Wam mogę zdradzić, są rzeczy dla świnek. A więc jak widzicie, ten regał ma trzy takie otwarte półki. I tutaj na samej górze mam figurki z wycieczek. Na kolejnej półce również są figurki z wycieczek. Właściwie wszystkie zamki, które odwiedziłam. A na już tej najniższej półce mam trzy te świnki. Jak pamiętacie, one wcześniej były właśnie na klatce tu u prosiaków, a teraz właśnie je położyłam na półce. Są właśnie świnki personalizowane, czyli po prostu odwzorowane moje prosiaczki. Obok mam pieski, czyli Maję i Sonię jako figurki. Myślę, że później oczywiście jeszcze się to zmieni i pewnie będę coś innego dokładać, będę coś jeszcze zmieniać. A teraz Wam pokażę, co jest w środku. A w środku właśnie urządziłam świnkom tutaj wszystkich rzeczy właściwie, dlatego że uznałam, że to będzie fajnie tak mieć zaraz tą szafkę przy klatce. No i wtedy będę miała wszystko pod ręką, więc na górnej półce są ich akcesoria, po prostu mebelki, materacyki, więc głównie po prostu mebelki materiałowe. Niżej mamy jedzonko, ziółka, a na samym dole różne akcesoria typu miseczki, zabawki dla świnek, akcesoria do czesania i również sianko i też jeszcze ziółko, bo właśnie ta wielka paczka lucerny nie zmieściła mi się na górę, więc też ją dałam tu na dół. No i tak wygląda organizacja szafki świnek.